Czarnek jest absolutnie grillowany przez wszystkie środowiska polityczne za jego projekt Willa Plus, ale nie pozostaje dłużny i odpowiada potężnymi atakami w drugą stronę, więc polscy politycy się biją. Nowość? Chociaż nie, to nie jest nowość. Nowością jest to, że politycy będą ze sobą współpracować, bo zapowiedzieli wspólne listy w postaci Kosiniaka Kamysza i Hołowni, którzy wspólną listę zapowiedzieli, ale nie taką jak myślicie, wspólną listę, o której się mówi od roku, półtora roku. Nie, oni zapowiedzieli wspólną listę, wszyscy dziennikarze przyszli z takim pytaniem, o kurde, będzie wspólna lista i dostali odpowiedź, że będzie, ale byli trochę zawiedzeni. Jak to możliwe? Powiem wam o tym w tym filmie. Będzie o Czarnku, Willi Plus, będzie o pani Barbarze Nowak, która zrobiła jeden z najpotężniejszych argumentów w historii potężnych argumentów, a także krótko, krótko o tym, co się wydarzyło na konferencji prasowej Kosiniaka i Hołowni. Spoiler, nie było płaczów nad konstytucją. Wy zostawcie nam lajka, zostawcie suba, będzie nam bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy. Dziękujemy patronom i lećmy. Zacznijmy od Czarnka, który ma lekkie problemy, bo wszyscy go atakują. Teraz szczególnie, kiedy Lewica zapowiedziała, że będzie składała wniosek o wotum nieufności do ministra edukacji, czym oczywiście dla jasności on nie zostanie odwołany, no bo to jest praktycznie niemożliwe. Nie wiem, Ziobro musiałby zagłosować za odwołaniem Czarnka, co jeśli jest jakakolwiek miłość między PiS-em a Ziobro jeszcze, jeśli ten związek jeszcze może przetrwać, to jego spoiwem musi być klej z Czarnka. Jakby Czarnek i Ziobro to się raczej ideowo zgadzają ze sobą i Czarnek to jest ta najbliższa Ziobrze część PiSu, więc nie widzimy opcji, żeby oni zagłosowali za tym, żeby go odwołać, co sprawia, że nie, Czarnek nie zostanie odwołany. Ale chryja jest. I Czarnek jednak musi się jakkolwiek bronić, no bo faktycznie atakowany jest z każdej strony. Tak się zdarza, kiedy macie zarzuty o przekazywanie willi organizacjom powiązanym z wami, ale o tym zaraz. Bo Czarnek zobaczył swój błąd, wycofał się z całego projektu i stwierdził, że tutaj no dobra, nie będziemy o to walczyć, bez sensu. Oczywiście nie. Czarnek stwierdził, że jego najlepszą obroną w tej sytuacji jest atak, co naszym zdaniem wbrew pozorom w tym wypadku jest naprawdę sprytne i zaczął nawalać się z opozycją, a także z mediami, no i jakby próbuje za wszelką cenę udowodnić, że on wszystko robi ok i to oni są stronniczy. I to jest sprytne. Nie jest to linia, którą przyjął Fogiel u Mazurka na przykład, gdzie no wiecie, to jest takie nie wiem, co się dzieje, ja nie rozumiem, pan Czarnek na pewno wie, co robi, wszystko jest git. Nie, nie. To jest linia pod tytułem ja zrobiłem wszystko dobrze, to są cudowne organizacje, w ogóle z nami niepowiązane, a poza tym przynajmniej nie są lewackie. A do tego mówi, zrobię wam lekkie ustępstwo, żebyście mieli pewność, że tutaj nie przekazujemy tych willi tak po prostu, żeby oni mogli je zaraz sprzedać, bo to jest głupie, a wy robiliście takie rzeczy i mierzycie wszystkich swoją miarą. Mieliśmy nawet niezależnych ekspertów, których udowodnił, że byli niezależni, ale o tym też niedługo. Bo Czarnek wyszedł na swoje przemówienie w Sejmie i po prostu tłumaczył, że nie, te organizacje są super, zaczął przepraszać te organizacje za to, że opozycja je atakuje i to są antypolacy, że lewactwo się pruje, bo ono nie dostaje, jak kiedyś dostawało, a teraz dostają inne organizacje, takie, które robią faktycznie dobrą robotę. No i po prostu zagryza język przy powiedzeniu, że to są prawicowe organizacje, bo wiecie, jak on cały czas mówi, że lewicowe organizacje i liberalne organizacje nie dostają pieniędzy, no to trochę oczywistym jest, że ma na myśli, że skoro one nie dostaną, a dobre dostaną, to chodzi o prawicowe, konserwatywne i tak dalej, ale tego nie mówi wprost. To jest część strategii, o której zaraz wam opowiemy, przynajmniej naszym zdaniem część strategii. A do tego wszystkiego de facto podbija stawkę, że stawkę podbił jeszcze chwilę przed przemówieniem w Sejmie, ale podbija, bo stwierdził wprost, że oni program będą kontynuować, bo jest git. Będziemy kontynuować ten program. Myślę, że fundacje i stowarzyszenia, które nie uzyskały naszego finansowania, uzyskają je teraz, w marcu czy w kwietniu. Dodał też, że z Ministerstwa Edukacji i Nauki środki finansowe będą szły tylko do stowarzyszeń, które robią dobre rzeczy, a nie do lewackich organizacji, które promują neomarksizm i psują młode pokolenie. I to jest naszym zdaniem naprawdę sprytne. Bo Czarnek jakimś dziwnym trafem całkiem skutecznie łączy dwie narracje, które zaspokajają tak naprawdę chyba wszystkie potrzeby jego elektoratu. Bo Czarnek naszym zdaniem piecze dwie pieczenie na jednym ogniu. To znaczy, z jednej strony mówi, że pieniądze dostają tylko dobre organizacje, które są od nas niezależne, więc to nie jest tak, że my je faworyzujemy, to po prostu one pokazały, że robią dobrą robotę. A z drugiej strony pokazuje, że my też patrzymy na to, czy one są lewackie, czy nie, bo jakby z definicji dostają prawicowe, no bo skoro nie lewackie, a żyjemy w podziale lewackie, prawackie, no to prawackie dostają. I to jakby też jest kryterium. Więc jednocześnie Czarnek mówi, patrzcie, jesteśmy niezależni i my tylko oceniamy efekty, a z drugiej mówi, ale mamy kryteria ideologiczne. I jasne, my rozumiemy, że jakby w tej narracji chodzi o to, że lewackie organizacje nie mogą zrobić nigdy nic dobrego, a prawicowe mogą robić dobre rzeczy, jakby spoko, rozumiemy, że o to chodzi, ale to jednak jest trochę takie dziwne, nie? Że jednak mówicie, niezależne od nas, nie, ideologicznie jakby po prostu one robią fajne rzeczy i służą społeczeństwu, są propolskie, a te jakby wiecie, no to te po prostu nie dostają finansowania. Tak jak już mówiliśmy w ostatnim filmie, ewentualną odpowiedzią byłoby nie przekazywanie nikomu pieniędzy, skoro tylko boimy się tego, żeby lewackie nie dostały. Ale no dobra, w sensie to jest jakiś tam punkt. Tylko przejdźmy do tej niezależności, bo ona jest dosyć ciekawa. I w tym wszystkim chyba zapominamy o tym, że ewentualnie mogą istnieć organizacje, które jakoś nie mają politycznego sprofilowania. Jakbyście mieli organizację, nie wiem, edukacyjną, która zajmuje się uczeniem dzieci szachów. Nie? W sensie niekoniecznie no musi się wbijać w tą różnicę między prawicowe a lewicowe organizacje. On sobie po prostu może uczyć szachów, nie? Tak mi się wydaje. Więc nazwijcie nas idealistami. I teoretycznie można tutaj powiedzieć, że no dobra, no ale przecież to nie jest tak, że daje tylko prawicowym, mówią tylko, że nie lewackim, więc te centrowe mogą się tutaj zawierać. To byłaby teoretycznie prawda, ale jak się tak spojrzy na rejestr tych organizacji, które dostają, to mamy takie wrażenie, że może niekoniecznie to jest cały punkt tego, o co chodzi w tej ustawie i w tym konkursie. I tych, żeby nie być gołosłownym, porozmawiamy o tej niezależności. Czarnek mówi, organizacje nie są z nami w żaden sposób powiązane. I to wydaje się być ciekawe, bo naprzeciw jego słowom są słowa Tubnauer. No ona zrobiła sobie poselską interwencję i sprawdziła rzeczy i no, doniosła mediom o tym, co wykryła ta jej kontrola. Według tej kontroli poselskiej we władzach, a właściwie w Radzie Programowej, to jest trochę kontrowersyjne, o tym zaraz, Fundacji Polska Wielki Projekt zasiadają takie osoby jak Gliński, Krasnodębski i Legutko. I tu już możecie zacząć kojarzyć te nazwiska trochę z PiS-em, a właściwie bardzo z PiS-em, na przykład, no nie wiem, Gliński ministrem w rządzie PiS-u. Krasnodębski i Legutko są europosłami z PiS-u. I teraz no to rodzi pewne pytania, nie? Ale na to Krasnodębski mówi, nie, nie, chwila, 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 to jest nieprawda, jakby tutaj tak nie jest, bo w ogóle takiej organizacji jak ta Rada Programowa to w statucie nie ma tej fundacji. Takiego organu jak Rada Programowa nie ma. I tak mówi statut, więc to wystarczy przeczytać. I my sprawdziliśmy, zerknęliśmy ten statut i faktycznie nie ma go tam. Faktycznie no nie ma czegoś takiego jak ta Rada Programowa. Co prawda, pewien cień może to wszystko rzucać to, że właśnie Krasnodębski był założycielem tej fundacji, więc To mogłoby jednak sugerować, że jakieś powiązanie jest, ale z drugiej strony faktycznie tak to jakby też ciężko nam powiedzieć, czy to jest prawda z tym. Faktycznie wygląda to jakoś tak niepewnie. Więc no, trzeba szukać innych ewentualnie powodów, dla których moglibyśmy uznać, że to jest jakkolwiek powiązane z PiS-em. Biorąc pod uwagę tego Krasnodębskiego, to jest jakiś tam jeden powód, dla którego można by uznać, że są jakoś tam powiązani. Drugi powód ewentualnie, no to byłoby to, że nagroda, która jest dla nich najważniejsza i z tego co widać, to jest jakby taka duża część ich w ogóle tej działalności, bo mają w statucie tą nagrodę. To jest nagroda imienia Lecha Kaczyńskiego. To by sugerowało już jakby stronę ideologiczną, po której są, nawet jeśli nie ma tam Krasnodębskiego gdzieś tam w zarządzie, jest tylko założycielem. Do tego uważamy, że bardzo zabawnym jest to, że ostatnim człowiekiem w 2022 roku, który wygrał tą nagrodę, jest nie kto inny jak Legutko, co sprawia, że albo, że Lubnauer faktycznie minęła się z prawdą i że to jest po prostu nagroda imienia Lecha Kaczyńskiego, którą Fundacja Polska Wielki Projekt dała Legutce, czyli no jednak też człowiekowi powiązanym z PiS, co dalej by sugerowało, że to jest jakiś określony profil ideologiczny, jeśli tam, wiecie, dajecie konkretnemu politykowi. Albo że ona ma rację i jest coś takiego jak taka rada programowa, bo faktycznie on tak wspomniał, że nie ma rady programowej, ale jest takie zgromadzenie ludzi, którzy doradzają zarządowi i szefowi całej fundacji i tam w niej może jest Legutko i on sam dostał <laughs> nagrodę. Więc my nie wiemy, no w sensie, gdyby tylko <laughs> istniała nazwa na ludzi, którzy doradzają jakieś... Okej, to nie jest pewnie formalne. Dobra, spoko, dobra, niech będzie. Niech będzie, niezależne organizacje, spoko. Więc my się nie zgadzamy do końca z tym, że te organizacje są takie całkowicie niezależne. No da się połączyć pewne rzeczy. PS, taki jakby w dopisku. Jeśli, podkreślamy jeśli, Lubnauer mówi prawdę i tak dalej, ta kontrola wykazała te rzeczy. To jest jeszcze jeden hicior, trzeba to przyznać. Mianowicie jedna z fundacji, która dostała 500 tysięcy złotych, została założona 3 dni przed tym, jak konkurs się kończył. Jest to tyle ciekawe, że fundacje, żeby się zapisać do tego konkursu, musiały między innymi, podobno przynajmniej, nie, w sensie podobno według tego konkursu, wykazać się jakimś rekordem swoich działań, pokazać jakby co robiły, jak to rozliczyły, czy jest git, czy jakby, że działają, robią te rzeczy, o których mówią. No to musiał być takie, wiecie, mieć historię jakąś, nie? Żeby tak można było im zaufać. Więc to trzydniowa historia nie brzmi jak zbyt bogata historia, tak moglibyście pomyśleć, ale nie do końca. Bo widzicie, tu wchodzimy na grząski grunt, ale to jest fundacja, którą prowadził jakiś ksiądz, który gdzieś tam jest powiązany z jakimiś aferami. Zaczęliśmy to researchować, strasznie dziwny vibe, ale w tym wszystkim dla nas najzabawniejsze jest to, absolutnie najzabawniejsze jest to, jeśli to jest prawda, że oni jeszcze podobno mieli problem z ministerstwem na zasadzie, ej, bo my wystąpiliśmy o 1 200 000, a wy nam daliście tylko 500 tysięcy, a my nie czekaliśmy, aż się zgodzicie, bo to trochę trwało w ogóle, więc zaczęliśmy już budować to ocieplenie przyziemia kościoła, bo trzeba było przed zimą. I teraz jak my mamy negocjować z kontrahentami, jak my jakby wiesz, musimy negocjować teraz, no a w sensie mieli nam dać więcej pieniędzy. Imponująca pewność, że dostaną pieniądze, bawi nas oburzenie, że nie dostali pieniędzy tyle, ile chcieli, a do tego wszystkiego zadajemy pytanie, czy na pewno w ramach konkursu edukacyjnego z Ministerstwa Edukacji powinny iść pieniądze na ocieplenie przyziemia kościoła?
Ale wracając do meritum tej narracji, to cała ta sprawa sprowadza się do jednej prostej rzeczy. Czarnek dzięki temu, że wychodzi tak agresywnie, mówi o tym i się broni i jeszcze w ogóle, wiecie, podbija, mówiąc, że jeszcze więcej ludzi dostanie, jeszcze więcej organizacji dostanie te pieniądze i te wille, czy tam domy, siedziby, które potem będzie mógł w jakiś tam sposób właśnie się ich pozbyć, sprzedać, ale zmieniono to, żeby za 15 lat, nie za 5 lat, bo to Czarnek akurat powiedział i też tłumaczy, co zresztą jest trochę prawdą, że to nie jest tak, że te fundacje będą mogły to sprzedać i osoby z tych fundacji będą mogły te pieniądze sobie zarobić, bo to dalej będzie na cele fundacyjne i jakby to będą pieniądze fundacji. No to ten atak do przodu jest po prostu skuteczny. Szczególnie, że właśnie kiedy mówi jednocześnie, że to są dobre organizacje, niezależne od nas, a trochę mówi, że to są nasze organizacje, w sensie nasze ideologicznie, to w sumie każdy może usłyszeć, co chce. Jedni usłyszą, o, są niezależne, więc o co wam chodzi, a inni usłyszą, nie, nie, to są nasze organizacje, więc git dobrze przekazują. Jak wyszło z badań w grupie wyborców PiSu Czarnka nie za bardzo ktokolwiek chce odwoływać, więc w sumie no chyba typ robi po prostu dobrą robotę i nie za bardzo mu to szkodzi. Więc naprawdę atakowanie w tym momencie jest lepszym pomysłem niż obrona prawdopodobnie. I teoretycznie teraz powinniśmy przejść do Kosiniaka i Hołowni bardzo szybko, ale jest jeszcze jedna rzecz. Dwa topowe argumenty dla nas z tego, co się w ogóle wydarzyło. Argument pierwszy. To jest argument, pamiętacie jak mówiłem o tych specjalistach, którzy się wypowiedzą i że mamy ekspertów niezależnych, którzy robią rzecz. Czarnek zrobił argument złoto. <laughs> Powiedział z tej mównicy, że ci eksperci niezależni, to my nie jesteśmy tacy jak wy. Wy mówicie, że my mamy ekspertów naszych, że my sobie bierzemy kogoś tam klepnie pomysł i jakby wiecie, że my weźmiemy takiego kogoś, to dla nas zrobi wszystko. Wy byście tak zrobili. My byśmy tak nigdy nie zrobili. I żeby to udowodnić, Czarnek mówi, że eksperci, absolutnie część ekspertów, część projektów uwaliła. Tych, które dostają pieniądze. Część ich uwaliła. Powiedział, że tak nie może być, żeby oni dostali te pieniądze. Takich mamy niezależnych ekspertów, że oni nam mówią, że nie możemy tego zrobić. Co prawda, dla jasności, mamy to na stronie ministerstwa, nawet ostatnio wywiesiliśmy, że ja mogę zrobić co chcę, bo jakby, no ja mogę, jestem ministrem, ja mogę przekazać komu chcę pieniądze, ale nasi eksperci są niezależni. Fajnie, ale jeśli to ma tak wyglądać, że bierzecie ekspertów, którzy są niezależni, super, to się akurat ceni, ale potem całkowicie olewacie ich zdanie, to my byśmy zasugerowali, że tak taniej będzie bez ekspertów. W sensie, skoro i tak zrobicie co chcecie, to może nie bierzcie ekspertów. Bo argument, mamy niezależnych ekspertów, skoro oni jakby nic nie mogą, a wy i tak zrobicie co chcecie, to jakby... Rozumiecie, czemu ten argument nas nie przekonuje. I ten argument jest doskonały. I możecie pomyśleć, ale jak to macie top 2? To jest ewidentna top 1, jakby koniec tematu. Top 1 przychodzi z niespodziewanej strony, chociaż trochę spodziewanej strony. Bo nie jest to argument ministra edukacji. Jest to argument skromnej kurator oświaty z Krakowa. Barbara Nowak stworzyła argument, nie wiem, chyba doskonały. Powiedziała wprost, że ona wie, czemu Czarnek jest zaatakowany. Ponieważ Czarnek nie należy do tego lewicowego kręgu, nie ma jakby tych wartości, nie jest taki jak oni. Lewacy nie należą i Czarnek do tego samego zbioru ludzi. To jest akurat chyba prawda. I oni mają z nim problem, bo on dba o Polskę. Bo on jest katolikiem. I jest białym człowiekiem.
I po bardzo szybkiej przerwie, jaką musieliśmy sobie teraz zrobić na planie, żeby się trochę wyśmiać, przejdźmy szybko do Hołowni i Kosiniaka Kamysza, żeby potem też się trochę pośmiać i zakończyć film. Hołownia i Kosiniak Kamysz wyszli z ważnym oświadczeniem i zapowiedzieli, że to będzie duża konferencja i tak dalej, więc przyjdźcie, dziennikarze, tłumnie. Dziennikarze przyszli tłumnie. Fajna sprawa. No i tak czekają, co powiedzą. No i tak wiecie, Kosiniak i Hołownia, no to tu by się jakąś koalicję zanosiło, może jakieś wspólne listy, o których się mówi od półtora roku i wiecie, wszyscy na nie czekają, mają takie, będą wspólne listy, nie będzie wspólnych list. Oni tutaj coś zwołują, że razem coś będą robić. No to tu się zapowiada, moi drodzy, jedna wspólna lista. Kto wie, może Tusk wyskoczy z kapelusza Hołowni albo z jakiejś siatki Hołowni i jakby, wiecie, no tutaj wyskoczy i będzie wspólna lista i w ogóle niesamowite, Czarzasty, prawda, wyskoczy, nie wiem, z czerwonego portretu i w ogóle wszyscy razem, prawda, do wyborów pokonamy PiS? Kto wie, kto wie. Tego chyba spodziewała się taka bańka opozycyjna, która ostatnio nie lubi Hołowni bardzo mocno, bo ich wkurza to, że nie jest PO prawdopodobnie w każdej decyzji. Albo że nie jest PO, ciężko powiedzieć. Wow, czyżby ORB bronił Hołowni co jakiś czas? Czasami nam się zdarza, czasami nam się zdarza. Kosiniak wyszedł razem z Hołownią i zapowiedzieli wspólną listę. I już wszyscy zaczynają bić brawo wtedy i w ogóle Jezus Maria, te wszystkie teorie polityczne, wszyscy dziennikarze polityczni skakali ze szczęścia, bo oni te wspólne listy widzą od półtora roku. To byłby dowód, że czasami chociaż mają rację. <laughs> Pozdrawiamy wszystkich dziennikarzy politycznych, których oglądamy i bardzo lubimy. W sensie, wiecie, bez przesady, no hard feelings, nie? Bo spokojnie, druga część dziennikarzy politycznych, która twierdzi, że to się nigdy w życiu nie stanie, po prostu już zaczęła rwać włosy z głowy i byli przerażeni, nie? W sensie, ktoś musiał stracić pracę. Na szczęście Hołownia pogodził wszystkich, jak zawsze. I zapowiedzieli wspólną listę spraw do załatwienia w Polsce. Czym jest lista spraw wspólnych do załatwienia w Polsce, zapytać? Wiecie, no, w sensie hydraulikę trzeba <laughs> zrobić. Nie wiem, w sensie, co jest do zrobienia w Polsce. Jakby pewnie dużo, ale co PSL i Hołownia będą razem robić w Polsce? Powołają niezależnych ekspertów? To powiedzieli, tylko nasze pytanie brzmi, czy tak jak Czarnek. W każdym razie chcielibyśmy powiedzieć coś więcej na ten temat, nie? Chcielibyśmy wam zrobić teraz analizę o tym, że to coś zmienia i tak dalej, ale nie. To było po prostu śmieszne trochę. Jakby zawiodło oczekiwania chyba wszystkich, w takim sensie, nieważne czy jesteście za wspólnymi listami, czy przeciwko, to jest sytuacja z kategorii jesteście na horrorze i ma się zbliżać jumpscare i jedni go chcą, inni go nie chcą, nagle zapalają się światła w kinie i po prostu każą wam wyjść i rzucają was popcornem, czy tam w nich, nie wiem. Nikt się tego nie spodziewał. Znaczy inaczej, dużo ludzi się tego spodziewało, ale nie wiem, w sensie, chyba wszyscy mieli takie założenie, no nie, no nie zrobią tego. A jednak, no pompa była spora i nie wiem, czego oczekiwali, nie wiem, co miało się stać w tym momencie. Co do zasady, tak żeby być przez chwilę chociaż na poważnie jeszcze o tym powiedzieć, to po prostu zapowiedzieli, że będą ze sobą pewnie działać w ramach tego, żeby coś osiągnąć. Mają jakąś listę spraw do załatwienia. Ogólnie tak naprawdę to pewnie jest takie wyjście i powiedzenie, ej, patrzcie, my nie jesteśmy jak PO, który jest tylko antypis, ale też mamy swoje pomysły. Tylko że Hołownia robi to od dawna, w sensie mówi o tym, że robi to od dawna. PSL to PSL i ten fragment jest strasznie bez sensu, więc po prostu powiemy wam, że nie wiem, w sensie zostawcie nam lajka, zostawcie suba, przecież to są jakościowe treści, widzicie, co tu się dzieje. To była głęboka analiza polityczna i właśnie dla takich Warto być z nami, żeby widzieć nasze następne filmy. To jest nasz inny film, serdecznie go polecamy. Być może ta analiza polityczna drugiej części, jeśli była druga część, była bardziej sensowna. To nie jest nasza wina, że to robi nam polska polityka. Nasz Instagram, newsiki na bieżąco, fajna sprawa. No i oczywiście, jeśli chcecie płacić za takie jakościowe treści jak druga część tego filmu, no to nasz PATRONITE, już wiele osób się zdecydowało, na pewno są mega zadowolone z tego powodu. To możecie zerknąć ewentualnie, jak macie jakieś tendencje masochistyczne, nie wiem. No a my co, no... Aż mi głupio powiedzieć, że będziemy starać się starać dla was. Dobra, dla jasności. Pierwsza część była na poważnie, była fajna. A ta druga, to nie jest nasza wina, że tak wygląda polska polityka. Jak będzie trochę lepiej, to będzie trochę lepiej z naszymi filmami. Jak będzie trochę gorzej, to gorzej nie będzie.
Kończ już dalej, Bartek. <laughs> I jeszcze spać.
Staramy się starać dla was.